Dzisiaj w naszej szkole odbył się turniej Być jak mężczyzna z okazji Domeyko Dzieciom dwa tysiące czternaście. O wyrażenia z tego turnieju zapytamy nasze gwiazdy.
No brawo, Beatka, brawo.
Która, które pytanie konkurencja podobała się panu najbardziej?
Pytanie konkurencja, no wszystkie były z dziedzin trochę mężczyzn bardziej, chociaż te czasy są takie, że i, i kobiety interesują się motoryzacją i sportami walki, więc tutaj jakby już bym tak nie dzielił. Natomiast no, tytułem tego było Być jak mężczyzna, tak? Dlatego te kobiety dostały takie może męskie te pytania. E, więc no, wydaje mi się, że, że każdy było ciekawy, no, gdzieś tam sprawdzający naszą wiedzę, bądź dające szansę na e, odpowiedź jakąś nawet abstrakcyjną, bądź jakąś dowcipną. No, zawsze jakoś możemy w ten sposób wybrnąć.
Jak emocje?
Oj, fantastycznie. Jestem pod ogromnym wrażeniem atmosfery, jaka panowała podczas dzisiejszego spotkania. E, Młodzież, która uśmiechnięta, e, z wielkim entuzjazmem przyjmowała i odpowiedzi, i pytania, E, no, sprawiła, że wprowadziła nas w bardzo dobry taki nastrój, który mam nadzieję będzie mi towarzyszył przez cały dzisiejszy dzień i tydzień.
Fajnie jest patrzeć na młodzież, której się chce coś robić i która się organizuje w jakimś szczytnym celu. A przede wszystkim jest wesoła i jakby nie negatywnie, tylko pozytywnie nastawiona do tego, co się dzieje i co ogląda. I to jest naprawdę fantastyczne.
Byłam pod ogromnym wrażeniem spontaniczności, poczucia humoru młodych ludzi, tego jak, jak reagowali, jak byli przyjaźni, jak byli otwarci. Wydaje mi się, że było bardzo miło. Ja bawiłam się w każdym razie bardzo dobrze i wygłupiałam się też, nie ukrywam, bo uważam, że, że, że takie zabawy to są właśnie miejsca na to, żeby troszeczkę odciążyć atmosferę w szkole. <laughs>
Daj IgnaśTV, Wewi.